Cześć, witajcie. Dzisiaj znowu wybrałem się na zdjęcia fotograficzne. Już po drodze minąłem kilka saren i jakieś zdjęcia wykonałem, więc już jest fajnie i zapowiada się ciekawie. Po drugiej stronie pola zobaczyłem stado łań i jeleni. Były dosyć daleko, więc postaram się je dogonić, zbliżyć się do nich, zrobić jakieś zdjęcia. Więc zobaczymy i mam nadzieję, że mi się uda. Dzisiaj znowu wybrałem się w okolice mojego domu. Zobaczymy. Taki już się zapowiada ciekawie i przyjemnie. Chodzę już trochę za nimi, znaczy próbuję chodzić, próbuję namierzyć. Niestety jedna część lasu była dosyć mocno wycięta. O, jedna malutka sarenka pobiegła daleko. Jedna część lasu była dosyć mocno gęsta, a ta, jak sami widzicie, jest dosyć wycięta, więc ciężko mi się poruszać w tych warunkach bezszelestnie. No ale próbuję dalej. Próbowałem też jeszcze po tropach do nich dojść, ale ziemia jest zbyt zmarznięta, więc nie mogłem za bardzo namierzyć, w której części lasu tak dokładnie weszły i w którą stronę poszły. No nic, idę dalej. Póki co pokażę Wam zdjęcia, które mi się udało do tej pory zrobić. Przynajmniej napotkałem dwa dzięcioły. Stukają na szczycie drzewa, a jeleni jak nie było, tak nie ma. Jestem bardzo ciekaw, jakie dzisiaj będę miał spotkania ze zwierzętami. Jeleni dalej nie było, ale tutaj niedaleko jest taka polana, więc zmierzam w jej stronę i mam nadzieję, że tam właśnie będą. Więc zobaczymy. Słońce już powoli wschodzi, więc powoli fajne, ciepło słoneczko wdziera się do lasu. I pomimo tego, że jest dosyć chłodno, bo minus 5 stopni, jest całkiem przyjemnie. No, tyle.
Przed chwilką przeleciała mi sarna przez drogę, więc znowu ustawiam aparat i czekam chwilę. Może jest jeszcze jakaś jedna, która za nią pójdzie, jakieś większe statko. No to zobaczymy. Jeleni dalej nie ma, ale ogłosiły mnie sójki, więc jakieś tam zdjęcie mam. Powinno być ok, sprawdzę na komputerze. Jest fajnie. Spacerek, promienie słońca. Czego chcieć więcej? Dzisiaj tak naprawdę jest już udany dzień. Dzisiaj przynajmniej słychać ptactwo, trochę je widać. Tu jeszcze kowalik. A te jelenie tak naprawdę mogą już być wszędzie, więc nie jestem do końca pewien, czy uda mi się je znaleźć na tak ogromnej części lasu. Ale się postaram. Na polanie też nic nie ma. Szkoda. Liczyłem na to, że chociaż może nie te jelenie z łaniami, ale chociaż jakieś sarny, cokolwiek. Na razie jest cisza, więc poczekam trochę. Może coś wyjdzie. Ale i tak jest ładnie, bo słońce właśnie wschodzi ponad drzewami, więc jest ładny widok, więc zrobię sobie chwilę przerwy na jakąś herbatę, coś przygryzę i będę czekał. A to i upragniona herbata. Jest przyjemnie, naprawdę. Czasami warto wstać przed wschodem słońca i wybrać się właśnie na taką wyprawę dla samego właśnie klimatu i chwili.
Siedzę tu już trochę i w dalszym ciągu nic nie wyszło, więc posiedzę jeszcze tak z 10 minut, może do 20. Jak nic nie będzie, to idę dalej. Nic nie było, więc ambonę zostawiam za sobą i ruszam dalej. Może gdzie indziej będzie ta zwierzyna czekała na mnie. Ale było przyjemnie. Słońce mnie trochę ogrzało, więc jest super. Nie wiem, czy to słyszycie, ale zaczęli wycinać drzewa. Akurat teraz umilkli, więc postanawiam po prostu chyba, że się wycofam i pojadę w inną część lasu. Więc tych jeleni raczej już nie znajdę. Ale może spotkam coś innego. Zobaczę. Więc na razie kończę. Wycofam się, pojadę w inną część lasu i się okaże, co tam będzie. Właśnie w stronę auta i moim oczom ukazało się chyba właśnie jakieś trochę czatownia, <laughs> bo nie wiem, cokolwiek to jest, ale znalazłem coś takiego w pniu. Krzesełko. Więc jak ktoś chce, może sobie usiąść w pniu poniekąd. <laughs> Ciekawe. I tu znalazłem jeszcze takie coś. Więc to może być czyjaś czatownia. Albo coś innego, nie wiem. Ale te krzesełko mnie rozwaliło trochę. <laughs> Pozytywnie oczywiście. Znajduję się w takiej części lasu. Jest dosyć i strumyk. Muszę się przedzierać przez pień. Oby nie było tak, że musiałbym do niej wpaść. Ale tam jest pełno takich pni. Strasznie dużo tu wyrwanych drzew. Przewróconych. Nie wiem, co to było. Ja na szczęście się nie skąpałem, więc idę dalej.
Właśnie zmierzam w inną część lasu. Już podjechałem tutaj przed chwilką. Po drodze jeszcze spotkałem gilę. I jeszcze spotkałem myszołowa. Tak mi się wydaje, że to myszołów, ale jak chcecie, to możecie mnie poprawić w komentarzach. Ale tak mi się właśnie wydaje, że to był myszołów. Niestety zamiast na drzewie siedział na słupie. Ale chociaż tyle, że mogę go zaobserwować. Niestety nie mogę mu zrobić jakichś fajnych zdjęć, bo szybko odleciał. Ale widziałem i się cieszę bardzo, więc już dzień też uważam za udany, te jelenie, sarny, więc jest ok. Więc ja rozejrzę się teraz po tej nowej części lasu. Mimo że jeszcze tutaj coś zobaczę i sfotografuję. Też będę kończył. Niestety nic więcej nie widziałem poza ptakami. Były gile i kowaliki. I to w sumie tylko tyle. Ale i tak dzisiejszy wypad uważam za udany. Widziałem jelenie, łanie, sarny, trochę ptaków, no i myszołowa, więc ja się bardzo cieszę. Więc oby więcej takich wypadów. I żegnam się z wami do następnego odcinka. Trzymajcie się.